Od kilku miesięcy przygotowujemy się do tych zmian. Z uwagi na postulaty i mieszkańców, i restauratorów, i turystów. Chcielibyśmy wzorem miast europejskich czy innych miast w Polsce ograniczyć możliwość ruchu samochodowego w centrum miast, żeby rynek i uliczki wokół rynku tętniły życiem, żebyśmy spokojnie mogli się tutaj poruszać, żeby dzieci mogły spokojnie się bawić, przebiegać też przez ulicę, żeby nie trzeba było patrzeć dookoła, gdzie za chwilę pojawi się samochód, żeby restauratorzy mieli faktycznie możliwość prowadzenia swojej działalności gospodarczej, ale też żeby wyciszyć trochę centrum miasta. Chcielibyśmy poprosić o opinię dzisiaj mieszkańców, co na ten temat sądzą, bo to też dla nich będzie trochę taka rewolucyjna zmiana.
Jakie cele chcemy osiągnąć poprzez te zmiany? Rozszerzyć strefę przyjazną dla pieszych i rowerzystów, ograniczyć niską emisję w centrum miasta, głównie w obszarze, gdzie zlokalizowane są ogródki letnie, stworzyć jeszcze lepsze warunki dla rozwoju działalności restauracyjnej, powstanie nowych ogródków restauracyjnych, zwiększyć dostępność i atrakcyjność turystyczną Opola i ograniczyć ruch tranzytowy. Co z miejscami parkingowymi? Po zmianach na tym etapie na wymienionym obszarze będzie dostępnych dla kierowców łącznie 50 miejsc parkingowych, czyli dużo.
Chcemy dać mieszkańcom alternatywę w postaci zmian sukcesywnie wprowadzanych. Być może kiedyś do tego dojrzejemy, że trzeba będzie zamknąć centrum miasta w całości. Jednak tych kilka miejsc, które pozostanie, uważamy, przeanalizowaliśmy to naprawdę dobrze. To nie jest pomysł, który jest ad hoc, naraz sobie wymyśliliśmy, że takie zmiany w mieście będą. Analizujemy, próbujemy pogodzić różne potrzeby mieszkańców i wiemy, że tych miejsc, tak jak pan naczelnik powiedział, 50 jeszcze zostanie, ale w strefach ściśle wyznaczonych i to nie powinno być ze szkodą dla już istniejących restauratorów, czy turystów, czy mieszkańców.